Znasz słówka i znasz zasady, ale jak przychodzi do rozmowy z drugą osobą, to w głowie nagle pojawia się tylko i wyłącznie pustka. Co dzieje się z tymi wszystkimi słówkami? Dlaczego się tak zadziewa i jak to odmienić, żeby mówić swobodnie, na luzie i z pewnością siebie? O tym dziś. Zapraszam! Co to jest ta pustka w głowie? Pustka w głowie to jest ten moment, kiedy chcesz coś powiedzieć i nagle okazuje się, że nie masz dostępu do słów i struktur, które już przecież dobrze znasz. To nie znaczy, że ich nie umiesz czy nie pamiętasz. Po prostu nigdy nie trenowałeś ich w czasie rzeczywistym, więc faktycznie nie masz do nich dostępu w trakcie rozmowy. To troszeczkę tak jak ze sportem. W momencie, kiedy uczymy się pływać, bez względu na to, ile technik znamy, jaką wiedzę posiadamy, dopóki nie przetrenujemy tej całej naszej wiedzy w wodzie pływając, niestety nie potrafimy jej wykorzystać. Wiedzę tego typu, czyli wiedzę do rozmowy w rozmowie czy do pływania, musimy mieć na poziomie automatycznym, czyli po prostu to robię. Więc jak to zrobić, żeby z wiedzy przejść do praktyki i żeby zawsze mieć swobodny dostęp do tych zasobów? Przyjrzyjmy się najpierw temu, co sprawia, że masz tego typu blokady. Po pierwsze, brak praktyki na głos. Z reguły, kiedy uczysz się języka angielskiego, zwykle robisz to albo po cichu, albo w ogóle nie wydając z siebie dźwięku. Coś czytasz, coś klikasz, coś uzupełniasz, czegoś uczysz się na pamięć, natomiast faktycznie nie wypowiadasz niczego na głos, w związku z czym nie uczysz się tworzenia swoich własnych zdań, a przede wszystkim nie uczysz swojego mózgu, że kiedy przychodzi moment rozmowy po angielsku, to trzeba otworzyć usta i wydać z siebie dźwięk. Po drugie, uczysz się rozpoznawania języka, a nie tworzenia języka. A tu jest ogromna różnica. Rozpoznawanie języka to jest właśnie klikanie, rozpoznawanie słów, które są napisane, dopasowywanie ich do obrazków, przesuwanie na ekranie. To wszystko jest po prostu rozpoznawanie. Tak samo jak na przykład czytanie tekstu. Również rozpoznajesz język, rozpoznajesz całe zdania, rozpoznajesz pojedyncze słowa. Czy też słuchasz, znowu rozpoznajesz język, a nie jesteś jego twórcą. A w trakcie rozmowy musisz tworzyć język, dlatego że to ty jesteś tą osobą odpowiedzialną za otworzenie ust i powiedzenie całego zdania od początku do końca. Tego zdania nie możesz wcześniej nauczyć się na pamięć. Jedyną rzeczą, którą możesz zrobić, to nauczyć się tworzyć swoje własne zdania. I dzięki temu uczysz się właśnie tworzenia. A rozmowa to jest ciągłe słuchanie, czyli rozpoznawanie oraz tworzenie, kiedy chcesz odpowiedzieć albo kiedy chcesz zadać pytanie. Po trzecie, stres i presja bycia poprawnym. Cały czas wydaje nam się, że osoba, która nas słucha, bardzo dokładnie słyszy nasze błędy i boimy się wygłupić i nie powiedzieć czegoś nie tak. Co więcej, nasz mózg, dążąc do tej perfekcji, dążąc do tej doskonałości, zaczyna się po prostu wycofywać i zamiast wejść w rozmowę i praktykować rozmowę z drugą osobą, wycofujemy się i nic nie mówimy. Kiedy nic nie mówimy, nie ćwiczymy, więc też nie tworzymy swoich własnych zdań. No i wtedy, kiedy dochodzi do rozmowy, nie wiemy, jak sobie poradzić.
Po czwarte, zbyt mały zasób wiedzy aktywnej w porównaniu do wiedzy pasywnej. Oznacza to, że potrafisz kogoś zrozumieć, ale nie potrafisz wyciągnąć tych informacji dla siebie i ich wykorzystać w trakcie rozmowy. Nabierasz coraz więcej słów, uczysz się, zapamiętujesz, ćwiczysz, bardzo często robisz ćwiczenia gramatyczne, próbując dopracować gramatykę, natomiast jest to wszystko w obrębie wiedzy tak zwanej pasywnej, czyli coś, co bierzesz do siebie, ale nie aktywizujesz poprzez faktyczne, aktywne mówienie, w związku z czym niby jest, ale dostępu do tego nie ma. Co można z tym zrobić? No przede wszystkim zautomatyzować wszystkie procesy tak, żeby zacząć mówić. I po pierwsze, ćwicz mówienie w kontrolowanych sytuacjach. Staraj się codziennie powiedzieć jeden do pięciu różnych zdań w trakcie Twojego dnia. Cokolwiek robisz, rozejrzyj się dookoła i opisz to, co widzisz. Przyzwyczaj się do mówienia na głos zdań w języku angielskim. Niech to będzie taka norma, którą robisz codziennego dnia, tak żeby Twój mózg przyzwyczaił się do tego, że mówisz w języku angielskim i jest to rzecz, która jest dla Ciebie po prostu zwykła, normalna, systematyczna, dzieje się. Jest to w Twoim życiu. Po drugie, przygotuj sobie zestaw zdań awaryjnych, które zawsze w przypadku właśnie takiej zaćmy językowej będziesz mógł bez problemu wykorzystać. To da moment wytchnienia Twojemu mózgowi i Tobie czas, żeby się zastanowić, co powiedzieć. Przykład takich zdań? Excuse me, I need a second. Przepraszam bardzo, potrzebuję sekundki. Albo excuse me, I need to think for a moment. Poczekaj moment, muszę, muszę się zastanowić, muszę pomyśleć. Albo to zdanie, które chyba każdy zna. Can you repeat that, please? Czyli czy możesz to powtórzyć? Albo can you say it a little bit slower, please? Czy możesz to powiedzieć troszeczkę wolniej? Te zdania to są takie wentyle bezpieczeństwa, które zawsze pozwolą Ci się uspokoić, dadzą Ci szansę na zastanowienie, a rozmówca potraktuje je jako bardzo naturalne. Po trzecie, warto jest zautomatyzować mówienie na bardzo podstawowym poziomie. Nie musisz mówić takich zdań, nie musisz używać nie wiadomo jak kwiecistych słów. Najważniejsze dla Ciebie jest to, żeby znać grupę słów i umieć tworzyć podstawowe zdania. Od tego się zaczyna. Jeśli zautomatyzujesz na przykład opisywania tego, co się dzieje dookoła Ciebie, albo opowiadanie czegoś, to później będzie Tobie zdecydowanie łatwiej dokładać kolejne struktury, kolejne słowa, kolejne zdania. Natomiast ta automatyzacja na poziomie podstawowym jest najważniejsza. Jednym z najczęściej popełnianych błędów przez osoby uczące się to jest taka chęć mówienia takimi zdaniami z użyciem tylu słów i takie zawieszenie się na tym, że jeśli ja tego nie robię w ten sposób, na takim poziomie, to znaczy, że ja źle mówię albo kiepsko mówię, albo wypadam jak uczniak. To tak nie działa. To, co dla Ciebie jest najważniejsze, to ta początkowa automatyzacja. Nauczenie się mówienia na poziomie totalnie podstawowym, tak żeby Twój mózg zatrybił, że tak to się robi. Nie ma sensu chcieć mówić nie wiadomo jak dobrze pierwszego, drugiego, trzeciego, nie wiem, tygodnia nauki. Trzeba po prostu zacząć mówić, żeby mózg przyzwyczaił się do tego, że to robisz, że to wykonujesz. Jeśli zrobisz to na bardzo podstawowych strukturach, mówiąc krótkimi, podstawowymi zdaniami, bardzo szybko będziesz w stanie rozbudować te zdania, bo mechanizm już będziesz miał zainstalowany. Więc pamiętaj o tym, podstawowe zdania, podstawowe struktury, byleby jak najwięcej mówić, żeby nasz mózg wiedział, co ma dalej robić. Po czwarte, jak już czujesz się całkiem ok w tworzeniu takich swoich samodzielnych zdań, swoich krótkich, samodzielnych wypowiedzi, jeśli spędziłeś jakiś czas codziennie mówiąc do siebie paroma zdaniami, zaryzykuj rozmowę z osobą, z którą czujesz się bezpiecznie, czyli z osobą na podobnym do Ciebie poziomie albo z nauczycielem, tak żeby rzeczywiście aktywizować już Twoje tworzenie zdań w rozmowie z drugą osobą. Na początku bezpiecznie z osobą, którą znasz. Później możesz zaryzykować wyjście i porozmawianie z kimś, kogo nie znasz. Natomiast pamiętaj, że to zawsze będzie przeskok. I ta blokada, ten taki moment brain freeze, czyli zamarznięcia mózgu się pojawi w momencie, kiedy no nie będziemy się czuć bezpiecznie. Więc dlatego też sugeruję zawsze, najpierw porozmawiaj z kimś znajomym w bezpiecznym środowisku, żeby udowodnić sobie, że jesteś w stanie to zrobić, żeby Twój mózg też zatrybił, że okej, prowadzę rozmowę, ja wiem, jak to robić. Później przejście do rozmowy z osobą, którą mniej znamy, mniej rozpoznajemy, z którą się po prostu nie czujemy tak bardzo komfortowo, nie będzie aż tak dużym przeskokiem. I po piąte, chyba najważniejsze, pamiętaj, że język zawsze rozwija się małymi krokami, tak samo jak małymi krokami rozwijamy każdą umiejętność. Najważniejsze dla Ciebie jest dodawanie dwóch, trzech słów, dodawanie jednej struktury i ciągła praktyka tego. Lepiej dla Ciebie jest opanować na przykład tylko pięć słów w ciągu tygodnia, ale powiedzieć wiele zdań z użyciem tych słów, tak żeby one przeszły właśnie z tej wiedzy pasywnej do wiedzy aktywnej, bo zawsze jest lepiej znać na przykład pięćdziesiąt słów na krzyż, ale dobrze, a nie dwieście, ale nie móc ich wykorzystać. Także malutkimi kroczkami, a zobaczysz, że idąc małymi kroczkami do przodu, tak naprawdę rozwijasz się komunikacyjnie zdecydowanie szybciej, niż zawieszając się i czekając na to, że w końcu będę umieć na tyle dużo, że będę w stanie porozmawiać. Tak to nie działa. Małe kroki, praktyka, rozmowa, narażanie się na rozmowy z innymi osobami, ciągłe tworzenie swoich własnych zdań, właśnie ta Twoja produkcja, która powoduje, że jesteś w stanie się komunikować. One step at a time, czyli krok za krokiem. Pamiętaj, Twoim celem nie jest mówienie dużo, Twoim celem jest mówienie swobodnie, więc częściej, łatwiejsze zdania, ale codziennie, systematycznie na głos. Najważniejsze dla Ciebie jest to, żebyś podjął wyzwanie Mówienia małymi kroczkami, ale codziennie. A ja jak zwykle zapraszam Ciebie na spotkanie na żywo ze mną. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam, uczymy się, jak mówić ładnie, skutecznie, szybko, a przede wszystkim bez stresu, no i bez tej blokady językowej i, i tej pustki w głowie, która się nam pojawia w momencie, kiedy próbujemy aktywizować wiedzę. Zapraszam!